Witam Cię serdecznie na kolejnym wideo z cyklu naszego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania. Słuchaj, dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć o takiej jednej rzeczy, można powiedzieć bardzo ważnej, bo jak dowiedziałem się o tym od Marcina Gurtowskiego, to w byłem w lekkim szoku. Otóż ostatnio pokazał mi bloga człowieka, który pisze w branży finansowej, tak, robi posty na temat właśnie branży finansowej, inteligencji finansowej i tak dalej, i tak dalej. No i nie byłoby w tym nic jakby nadzwyczajnego. Jeśli nie, nie to, że facet jest dyrektorem, właściwie już można teraz powiedzieć, że był dyrektorem w branży I T. Naprawdę no, wysoko postawionym i, i okazuje się, że znaczy, no, ja mam wyobrażenie na ten temat, ile tam ludzie zarabiają, tak, w branży I T, ale dokładnie tak naprawdę nie wiemy, tak? Wiemy tylko po jego zestawieniach finansowych, bo on zobowiązał się do tego, żeby na, opisywać, na co wydaje na przykład pieniądze w ciągu miesiąca jego cała rodzina i on i tak dalej, i tak dalej. Zresztą no, postaramy się razem z Marcinem Gurtowskim zaprosić go i zrobić taki hangout czy webinar na ten temat, abyś mógł tego człowieka tak, tak samo poznać i tak dalej. Ale do sedna sprawy. Chodzi o to, że wielu z was, wielu z nas, ja tak samo, chciałbym na samym blogu zarabiać tyle, ile on wydaje w ciągu miesiąca. <laughs> Wyobraź sobie, że jego koszty miesięczne są czasami szesnaście tysięcy złotych. Od dziesięciu do szesnastu tysięcy złotych. Chciałbyś tyle zarabiać na blogu? No ja tak. A widzisz, chodzi o to, że ten facet rezygnuje teraz z pracy, pod koniec lipca zrezygnował z pracy, żeby tylko i wyłącznie skupić się na działalności na blogu. Tak? Pomyśl nad tym teraz, co powiedziałem. Facet, który ma kosztów miesięcznych szesnaście tysięcy złotych. Między dziesięć a szesnaście tysięcy złotych. Po roku blogowania, bo rok czasu mu zajęło już blogowanie, rozeznanie się w branży, tak, blogowanie i tak dalej. Po roku czasu, e, a teraz może zmienię. O, tak powinienem nagrywać. <laughs> Nigdy się tego nie nauczę. Dobra, słuchajcie, po roku czasu, o tak, po roku czasu blogowania stwierdza, że chce tylko i wyłącznie się tym zająć i e, stwierdził, że e, będzie właśnie blogował, tak? Na cały etat będzie blogował. Zwalnia się z roboty. Oczywiście nie jest to jakaś samobójcza decyzja, bo od razu mówię, że i on zresztą to też zaznacza, że on ma poduszkę finansową. Tak? Poduszkę finansową na cały rok może przez dwanaście miesięcy pozwolić sobie na to, żeby nie zarabiać. Ale przez te dwanaście miesięcy chce zbudować po prostu swoje imperium blogowe, bo widzi, jaki jest potencjał, wie, a, a dyrektor, a dyrektor w I T, tak, no na pewno ma pojęcie o tym, ile można zarabiać w internecie. <laughs> Tak.
I do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że zobacz, jakie to trzeba mieć jaja, tak? Jakie to trzeba mieć jaja, żeby e, dzisiaj, mając takie koszty miesięczne, mając rodzinę na utrzymaniu, czteroosobową rodzinę w sumie, łącznie z nim, e, rzucić pracę i wystartować ze swoim blogiem. To chcesz, także zobacz, jaki to jest potencjał, tak? Jaki to jest potencjał w zarabianiu na blogu. Nie, nie mówię ci teraz tutaj o ludziach, wiesz, z zagranicy, którzy zarabiają miliony, bo to, wiesz, można powiedzieć, dobra, inny rynek, inni ludzie, wiesz, inna nisza i tak dalej, i tak dalej. Nie. Tutaj na naszym rynku facet, który po roku czasu blogowania ma trzydzieści, trzydzieści, dobrze mówię, trzydzieści dwa tysiące odsłon. Generalnie ma tak około tysiąca wejść, trzydzieści, około tysiąca wejść dziennie na bloga. Tak, ponad trzydzieści tysięcy ma wyświetleń miesięcznie. Nie? I powiem Ci tak, jeszcze do dzisiaj nie wie, jak spieniężać tego bloga, bo sam się przyznaje, że tam zarabia parę groszy, tam czterysta pięćset złotych. I, nie za, i zobacz, <laughs> nie zarabiając dzisiaj na blogu, rzuca pracę, żeby temu się poświęcić. Także jaki jest potencjał w, w blogowaniu samym, już nie mówiąc o marketingu internetowym, tak? Ja akurat i bloguję i w Polsce, i za granicą. W, w Stanach właśnie też jest taka platforma blogowa podobna jak u nas topbenefit. Tak? Więcej na ten temat już niedługo Ci powiem. Tam oczywiście pisze się po angielsku i tak dalej. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jeśli Ty dzisiaj jeszcze nie masz swojego bloga, jeśli jeszcze dzisiaj nie stwierdziłeś, że tak warto jest blogować, to zastanów się nad tym. A oprócz tego, jeśli przemyślisz i przejrzysz tą ofertę, którą my mamy dla Ciebie w topbenefit kropka p l, wejdziesz w link gdzieś tutaj poniżej, powyżej, gdzieś będziesz miał taką możliwość, to zobacz, co my mamy dla Ciebie tam przygotowane. Tak? Możesz w ciągu trzech, trzy, trzy kliknięcia, trzema kliknięciami możesz e, uruchomić swoją platformę, na którym, na której możesz zarabiać tyle, ile ten facet wydaje. <laughs> Tak? Dlaczego? No, w bardzo szybkim tempie możesz to zrobić, bo e, jest tam mechanizm po prostu dźwigni wprowadzony. Każdy z nas, każdy z nas blogerów bloguje na tej samej domenie. Nie chcę tutaj teraz więcej na ten temat się jakby wypowiadać, nie chcę tutaj w szczegóły wchodzić. Chodzi generalnie o to, żeby nasza domena była zaufana, żeby się dobrze, żeby miała dobry page rank w Google, tak, żeby Google nas lubi, lubiło i żeby nasza strona była w miarę często aktualizowana. A jeśli dzisiaj jest sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osób, które cały czas blogują, dzień w dzień, tak? Co dwa dni, co trzy dni niektórzy, ale generalnie postów powstaje bardzo dużo, no to zobacz, jaki ty masz potencjał do tego, żeby zarabiać na tym blogu.
Nie? Pomyśl, zastanów się. Jeśli chciałbyś wystartować, jeśli czujesz, że warto, my oczywiście dołożymy wszelkich starań, żebyś poznał tego człowieka, żebyśmy przeprowadzili z nim jakiś wywiad, żebyśmy przeprowadzili z nim jakieś spotkanie webinarowe, żeby on tobie powiedział, jak to zrobić, żeby mieć takie jaja, <laughs> żeby rzucić pracę, zarabiając, no tak strzelam, tak? No jeśli on ma kosztów szesnaście, no to minimum te dwadzieścia pięć tysięcy musi zarab- musiał zarabiać na etacie, nie? <laughs> Chciałbyś, chciałbyś tyle zarabiać, ile on wydaje, nie? No właśnie. To jest potęga. To jest potęga blogów, to jest potęga działania w internecie, także pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale wideo. Pozdrawiam Cię, cześć.